No dzień dobry. Jak zwykle ze swojego gabinetu wita Was prokurator Absurdu. Czas znów przetrzepać moją skrzynkę na Instagramie w poszukiwaniu szalonych przepisów od 5 Minutes Craft, które podesłaliście mi w ostatnich tygodniach. Tak, oczywiście możecie mi tam podsyłać te przepisy na Instagramie, zapraszam serdecznie, no i ja potem sprawdzam je w odcinkach. Czy pani Krysia będzie dzisiaj zadowolona, czy może znów dostanę wałkiem po głowie? No cóż, przekonajmy się. W misce łączymy ze sobą jajka i mleko skondensowane, następnie mieszamy i wlewamy do form na babeczki, chyba z syropem klonowym, następnie wsadzamy do piekarnika i pyszny deser gotowy. Sprawdźmy to. Jajo uno, jajo secundo i mleko skondensowane. Sprawdzamy, czy nie jest zważone. Idealne. Wlewamy i mieszamy. Teraz foremki. Nalewamy trochę syropu klonowego. Chyba, bo nie napisali co, ale tak to wyglądało. Wlewamy masę jak barman. O. I to mamy piec w kąpieli wodnej. Także przygotujemy, wsadzimy babeczki i to wsadzamy do piekarnika na nie wiadomo ile. Chyba gotowe. Czas zobaczyć, co z tego wyszło. Ej, chyba nie ma źle. A dżigeluje? No tak trochę. Chyba git. Voila! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
O, miękkie. Ojeju, i dlaczego to tak pachnie? Coś ty tu dał? Czemu to czuć jakąś karmą dla psa? To pachnie zupełnie inaczej niż wygląda. Ja już nie wiem, co ja mam o tym myśleć. No nie no, śmierdzi kaszanką. Ale w smaku to jest pyszne. To jest turbo słodkie, trochę jakby śmietankowo-waniliowe i takie mięciusie, ale pachnie okropnie. Nie, nie wąchać tego. Zabierz to, zabierz to, zanim ja to całe zjem.
W misce łączymy ze sobą jajka, cukier, masło, czekoladę, kakao i mąkę. Następnie mieszamy, wlewamy do gofrownicy i gofrujemy. Co z tego wyjdzie? Sprawdźmy. Wszystkie składniki gotowe, a więc jaja, cukier, masło, kakao, czekolada i mąka. I mieszamy. Dobra, przepięknie. I kiedy ona się nagrzewa, chciałbym powiedzieć Wam niesamowicie ważną rzecz. Ja czytam wszystkie Wasze komentarze, a dziś chciałem podziękować za ten. Faktycznie źle mówiłem. Bardzo dziękuję, że mnie Pan poprawił. Od dziś będę się starał mówić już poprawnie. To jest goferownica przecież. Także goferownica już chyba nagrzana i wlewamy nasze ciasto. O, zastygło trochę. Dobra, będzie taki fajny.
Dobra. Zamykamy i goferujemy.
Człowieku, co ty robisz?
Chwila już minęła. Sprawdźmy, co wyszło. O, to naprawdę wygląda nieźle. E voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Okej, to wygląda zaskakująco dobrze. Proszę mi natychmiast powiedzieć, co jest z tym nie tak. Ale zaskakująca konsystencja. To ma konsystencję takiego pierniczka. I smakuje też pierniczkiem. Jakie to jest cudowne! Tu chyba nie ma żadnego podstępu! Super. To jest ekstra.
Do gofrownicy wsadzamy frytki, posypujemy startym serem i gofrujemy. Czy taki frytkowy gofer będzie smaczny? Sprawdźmy. Przepis jest banalny, więc nagrzewamy goferownicę, wrzucamy frytki, posypujemy startym serem i zamykamy. Dawaj! To teraz umówmy się tak, ja to trzymam, a ty zostawiasz lajka, komentarz i followa na Instagramie, dobra? Bo to parzy, to parzy, a ja trzymam. A, pewnie jak ta gofrownica leży na półce, to marzy sobie o Bałtyku, robieniu gofrów na Helu, a potem wstaje i musi robić to. Życie, proszę Państwa, życie. No dobra, nie wygląda to tragicznie, nawet nie będzie tyle sprzątania gofrownicy. Dodać keczuk i voilà! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Czuję frytki. Czuć jeszcze coś dziwnego. Nie. Tu chyba był ser, ale się tak spiekł, że to już nie jest dobre. To jest taka pieczonka spieczonkowa, wypieczona na drugą stronę. To się nie nadaje. To już jest zmęczone. To już ma dość. To nawet już nie chce być zjedzone. Nie. Zapiekanie sera w gofrownicy to nie jest dobry pomysł.
Na papier ryżowy dodajemy odrobinę masełka, układamy banany, posypujemy czekoladą i dusimy. Następnie składamy, a pyszny deser ma być gotowy. Sprawdźmy to. Na patelni ląduje papier ryżowy, dodajemy trochę masełka, plastry banana, posypujemy startą mleczną czekoladą i podduszamy. Czekolada nam się roztopiła, to musimy go teraz złożyć. Chyba gotowy, także ściągamy. O, nie rozpadaj się. Nie, nie. O. Dobra. Na koniec posypujemy czekoladą. E voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Co to jest za kuchnia? Fusion jakieś. Co to są? Co to jest?
Jak to leżało, to wyglądało lepiej. Słuchaj, bo ja mam takie... Ja mam taką wątpliwość, wiesz? Bo jak ty kupowałeś te banany, to je trzeba było wyjąć z tej folii. Wiesz? Tak mi się wydaje. To na pewno jest jadalne. Jak się zaraz okaże, że ja jem jakiś plastik. Pachnie dobrze. O, to chrupie. Taki fajny bananek z czekoladą, ale ten plastik jest jakiś dziwny. To jest takie nic. To się tak rozpuszcza. To jest dobre. Słodkie, czekoladowe i fajnie chrupie.
W silikonowej formie łączymy ze sobą chrupki kukurydziane, jajko i ser. Następnie pieczemy i pyszna przekąska ma być gotowa. Sprawdźmy, co z tego wyjdzie. Mamy foremki, teraz chipsy kukurydziane. Ważne, że tak jak u nich, są w kształcie kuli. Wsadzamy, dodajemy jajko. Następnie posypujemy startym serem. Et voilà, do piekarnika. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Czemu jemu tu coś rośnie? Czemu to są takie purchawki? To jest chyba jajko. W smaku czuć po prostu jajko. Całkiem przyjemne. Nie widzę schowanego śledzia. Fajnie to w sumie wygląda. Bardzo dobre jajko. To jest trochę dziwne. Co to są za purchawki? To nie jest dobre. Czemu ja to zjadłam? Ej, ja teraz chcę to wypluć. Ta purchawka nie była dobra. Jednak nie jedzcie purchawek. Już żałuję.